Cześć, tutaj Timo. Lubicie plakaty? Macie jakieś swoje ulubione? Ja przyjechałem dzisiaj do Szkoły Gengdan Pekińskiego Instytutu Technologicznego na wystawę plakatów pochodzących z Polski i inspirowanych znanymi nurtami sztuki.
Studiowałem na Łódzkiej Akademii Sztuk Pięknych, gdzie ona troszeczkę była inna od tej warszawskiej i było większe nastawienie właśnie na konstruktywizm, na Bauhaus i gdzieś tam z tego to myślenie się wywodzi, ale to wszystko teraz się już tak miesza.
Korzystanie z AI jest coraz bardziej popularne. Czy używa Pan AI i jak o tym myśli?
Używałem parokrotnie do jakichś okładek książek, jakichś elementów oczywiście. To jest narzędzie jak każde inne, jakby nie ma się co tego bać.
Jak wygląda ta współpraca ze studentami w Szkole Gengdan?
Są super zaangażowani, co jest gdzieś tam, myślę, że początkiem do dobrej drogi dla projektanta, bo to jest bardzo istotne. I nie tylko siedzimy przy komputerze i robimy ładne obrazki, ale też jakby to jest większa ilość skilli, które trzeba mieć.
重新去给自己喜欢的音乐去设计它的封面海报。课堂氛围非常好，然后学生的状态也很投入，就是投入到整个这个课程的环节里面。
对于一些丝网印刷的制作过程啊，就有所了解。在体验这个过程当中，你是很快乐的，是很享受的。它是英文的 love 和中文的 love 的一个结合，英文的 love 是 LOVE，然后竖着看就是中文汉字爱。
我的 keyword 是 without soul，哦，所以我就在中间挖了一个洞。
Wśród tych plakatów, który podoba Pani się najbardziej?
A ja wybrałam plakat, który Krzysztof Iwański zrobił specjalnie dla nas. To jest plakat, który został przygotowany na festiwal, tegoroczny festiwal filmu polskiego tutaj w Pekinie. I znajduje się przypadkowo akurat tutaj.
Czyli jest ten, tak?
<laughs> To jest właśnie ten. Uwielbiam kolory Krzysztofa Iwańskiego, uwielbiam kompozycję, eksplozję energii, którą on potrafi wkomponować w fantastyczną typografię. Takie wystawy są zawsze ważne i zawsze konieczne, ale wydaje mi się, że jest szczególnie ważna, bo po czasie COVID-u i takiej przerwy we współpracy polsko-chińskiej na płaszczyźnie kultury rozpoczynamy i rozkręcamy się na nowo.
Uwielbiam tę pracę studentów. Sztuka jest bardzo uniwersalna niż języki. I jako instytut promujący polską sztukę tutaj na terenie Chin, staramy się, żeby zapewnić chińskim odbiorcom takiego typu dialogu między naszymi krajami.